Gedania przegrywa. Siatkarki Gedanii Gdańsk przegrywają z Enea Energetyk Poznań jeden do trzech. W setach było dwadzieścia dwadzieścia pięć, osiemnaście dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. M V P spotkania została Weronika Janusz. Liczyliśmy na zdobycie punktów, mówi Rafał Prus, trener Gedania Politechnika Gdańsk.
Liczyliśmy na zdobycie punktów, może nie na komplet, ale na pewno na zwycięstwo po tak długiej przerwie. Od ostatniego meczu minęło bardzo dużo czasu, który wygraliśmy. Wiedzieliśmy, że drużyna Energetyka przyjedzie tu też po swoje i będzie to trudny mecz, ale ten początek nam uciekł, uciekł nam drugi set i zanim znaleźliśmy szóstkę do walki, to przegrywaliśmy już dwa zero, a później w czwartym secie było bardzo ciężko się dobić do parkietu drużyny z Poznania i trzy punkty znów nam uciekły.
Bardzo cieszy nas to zwycięstwo, mówi Marcin Patyk, trener Enea Energetyk Poznań.
Bardzo nas cieszy to, że wygraliśmy dzisiejszy mecz za trzy punkty. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. To był dla nas bardzo ważny mecz. To jest nasze drugie zwycięstwo. Tydzień temu wygraliśmy z Białymstokiem. To nas bardzo cieszy, że podtrzymujemy to.
Dobrze weszłyśmy w mecz, mówi Weronika Janusz, zawodniczka Enea Energetyk Poznań, M V P spotkania.
Dobrze weszłyśmy w mecz i cieszę się, że to było zwycięstwo, ale ogólnie bardzo mi się podobało dzisiaj.
Jak ci tu M V P smakuje?
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że tutaj dostałam tytuł, ale też dziewczyny zagrały świetnie i im się to też w połowie należy, więc duże brawa dla nich.